Witam w kolejnym odcinku Smokey Bundy and the Majster. W dzisiejszym odcinku zaczynamy po pierwsze trzecią setkę, a wraz z trzecią setką kolejny temat eksperymentalny, którego jeszcze nie próbowałem, no ale dzisiaj spróbujemy. Wojny magazynowe, to jest program typu reality show, który jest emitowany od roku 2010 w USA na antenie stacji A&E, to jest stacja kablowa należąca do Disneya. W Polsce był emitowany na antenie TTV, wcześniej TVN7, także go widziałem ten program chyba na metrze, ale na pewno od kilku lat emituje go Fokus TV. No i również pokazuje no, w miarę najświeższe odcinki, chociaż są świeższe. Jeśli chodzi o formułę programu Wojny magazynowe, przede wszystkim program stworzył taki producent o nazwisku Tom Beers. Tom Beers. I do tego formatu zaangażował małżeństwo licytatorów Dana i Laurę Dodson oraz cztery podmioty kupujące. Dave'a Hestera, Darrella Sheetsa razem z synem Brandonem, Jareda Schultza razem z dziewczyną Brandy Passant oraz Barry'ego Weissa. Każdym nadał inną ksywę. Dave Hester na przykład to The Mogul, czyli Darrell Sheets The Gambler, Brandon Sheets, jego syn The Sidebet, Jarod i Brandy nosili ksywę The Young Guns, a Barry Weiss ksywę The Collector, czyli kolekcjoner. No i właśnie ta główna seria wojen magazynowych, czyli te wojny magazynowe z Kalifornii, bo oczywiście później były spin-offy. Z tego co liczę, w samych Stanach Zjednoczonych ten program doczekał się trzech spin-offów regionalnych, czyli Miami, Texas, Nowy Jork oraz jeszcze kilku pobocznych programów. Typu tam Barry's Treasure, czy Brandy i Jarod Married in the Job. No ale o tym powiemy przy innych okazjach. Jeśli chodzi o historię formatu, no to w USA ten program się dzieli na dwa okresy. Pierwszy to lata 2010-19, gdyż program debiutował ogólnie 1 grudnia 2010. No i wówczas 2010-19 to był okres, w którym wyprodukowano 12 serii. 12 serii. Natomiast program powrócił w roku 2021, no i od 2021 dorobiono jeszcze dwie. Czyli mamy w sumie 14 sezonów tego formatu. No a jeżeli chodzi o samych kupujących, no bo należy powiedzieć o składzie osobowym tego programu, no to przede wszystkim, jeśli chodzi o licytatorów, Dan and Laura Dodson, to oni występują we wszystkich sezonach. Nie ma sezonu, żeby odpuścili. Również przez jakiś czas, konkretnie w sezonach 10, 11 i 12, na zmianę z nimi akcję prowadziła Emily Wares.
No i jeszcze, jeśli chodzi o licytatorów, no to mamy jeszcze Earla and Johana Grahama, którzy byli takimi powtarzającymi się licytatorami w sezonie czwartym. No ale należy jeszcze powiedzieć, że oprócz czwórki pierwotnych kupujących, czyli Dave'a Hestera, Darrella Sheetsa, Jeroda Schultza i Barry'ego Weissa, mieliśmy z biegiem czasu nowych kupujących. No ale najpierw skupmy się na tej czwórce. Dave Hester wystąpił w sezonach pierwszym, drugim, trzecim i od 5 do 12. W sezonach czwartym, 13 i 14 go nie ma. Darrell Sheets to jest chyba jedyny z tej czwórki oryginalnej, który występował we wszystkich seriach. Nie było serii, żeby go nie było. Natomiast jego syn Brandon występował tylko do 9 serii. Jerrod Schultz występował od pierwszej do 13 serii, w 14 serii już go nie było. Być może przez fakt, że rozstał się z Brandy Passant, która jest, no oprócz Darrella Sheetsa, we wszystkich sezonach. No to mamy dwóch, z oryginalnej obsady mamy dwie osoby, dwóch kupujących, którzy zaliczyli wszystkie sezony wojen magazynowych. Czyli mamy Darrella Sheetsa i Brandy Passant. No i oczywiście Barry Weiss, mój osobisty ulubieniec, który występował od sezonu pierwszego do czwartego, no i wrócił ponownie w sezonie 14. To jest oryginalna obsada, tak wygląda ich historia. Tak z grubsza, no ale później dochodzili nowi kupujący. Pierwszym takim nowym dokupującym, takim dość regularnym był Ivy Calvin, który występuje od sezonu trzeciego. Tyle, że w sezonach trzecim, czwartym był takim powracającym, nieczęstym, ale od sezonu piątego jest już w głównej obsadzie. Tak samo René i Casey Neshoda, którzy występują w tym programie od sezonu czwartego, gdzie byli powracającymi kupcami, ale od sezonu piątego są regularsami. Mary Padian, to również mamy, tutaj mamy taki jedyny przypadek, gdzie kupujący ze spin-offu przeszedł do serii głównej, bo Mary Padian zaczyna w wojnach magazynowych w Teksas. No ale od sezonu piątego kalifornijskich wojen jest już właśnie regularsem, była regularsem do sezonu 12 w tej głównej serii. Oprócz nich mamy jeszcze Kennego Crosley'ego, który był uczniem Barry'ego Weissa. Od sezonu 10 jest regularsem w tych wojnach magazynowych. Mamy Shana Dahan and Edwina Register, które były regularsami w sezonach 11-12. Tak samo Justin Bryant. W sezonach 13 i 14 powracającym była Liza Delarius, a w sezonie 14 Dusty Ryach.
No i teraz mamy jeszcze innych, tylko że tutaj mamy już grubszą historię. Mark Balelo, człowiek, który był powracającym od sezonu drugiego do czwartego, kupującym. On źle skończył, generalnie popełnił samobójstwo, tak więc tutaj słaba historia jest. Mamy Nabilę Hanis, również powracająca nieregularnie w sezonach od drugiego do czwartego. W sezonie trzecim mieliśmy takiego kupca Jeffa Jarretta, który no, nie za bardzo lubił się z Danem Dodsonem, czyli licytatorem. Również mamy Herba Browna i Mike'a Carlingera, którzy byli kupującymi od sezonu trzeciego do czwartego. W tym samym okresie również byli bliźniacy Mark and Matt Harris. Mieliśmy również Mavericka Harveya w sezonach siódmym, ósmym. Od sezonu 10 do 12 kupcem był niejaki Chad. Natomiast mieliśmy również Ella i Johana Grahama. No to są licytatorzy, o nich już mówiłem. Tak wygląda skład, obsada wojen magazynowych tych kalifornijskich głównej serii na przestrzeni tych 14 sezonów. No a format programu jest bardzo prosty. Licytacja odbywa się w jakimś mieście, wszyscy przyjeżdżają, potem odkrywane są schowki, które zostały opuszczone, a jak wiadomo, schowek jest opuszczony, to idzie pod młotek. No i wówczas przecina się kłódkę. Kupujący mają 5 minut na obejrzenie, nie mogą wchodzić, nie mogą dotykać, nic takiego nie mogą robić. No i wówczas następuje licytacja, no i ten, kto zapłaci oczywiście więcej, kupuje. No i potem jest przeszukanie magazynu przez tego, kto kupił. No i jeżeli znajdą się jakieś fanty, to dobrze. Jeżeli nie, to gorzej. No jeżeli mamy coś, czego nie możemy wycenić, to później jedziemy do eksperta, później są te wizyty u eksperta pokazywane. No i generalnie na końcu jest klasyfikacja, który z kupujących zrobił najlepszy interes, a który najgorszy. Kto najwięcej zarobił, a kto ile stracił. A są też tacy, którzy odchodzą po prostu z zerem. <clears throat> Przepraszam. Czyli ani nic nie kupili, ani nie stracili pieniędzy. No. I tak wyglądają wojny magazynowe. W innych odcinkach Smokiego przypatrzymy się innym programom z tej franczyzy, bo jest o czym opowiadać. Za dzisiaj Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Smokey Bundy and the Majster.